Czy jestem dupką za to, że chcę, żeby mój chłopak się przede mną otworzył? Mam dwadzieścia dwa lata, a mój chłopak dwadzieścia cztery. Na potrzeby tej historii nazwijmy go Dominik. Jesteśmy ze sobą już ponad rok i jak w każdym związku bywają lepsze i gorsze chwile. Dominik jest facetem, z którym wiążę przyszłość, ponieważ jesteśmy praktycznie idealnie dopasowani. Lecz jest jedna rzecz, która z czasem zaczęła mnie bardzo drażnić. Mianowicie jest bardzo zamkniętą w sobie osobą. W sytuacjach, kiedy ja czuję się gorzej psychicznie czy fizycznie, on zawsze jest gotowy, żeby mi pomóc i mnie pocieszyć. Sytuacja zmienia się diametralnie, kiedy to dotyczy jego. Wtedy z reguły dostaję wiadomości typu odezwę się za kilka dni albo nie będę ci już przeszkadzać w życiu. Gotuje się we mnie wtedy, ponieważ jestem bardzo empatyczną osobą dla ludzi, na których mi zależy i jestem w stanie przekładać ich dobro nad swoje. Wiem, że nie powinno tak być, pracuję nad tym. W takich sytuacjach nie wiem nawet, co jest powodem takiego stanu u Dominika, bo nawet go nie podaję. Nie wiem, czy to może ja powiedziałam coś, co go bardzo uraziło, czy może miał jakieś niemiłe zajście z kimś innym. Nie wiem nic. Nie kontaktujemy się wtedy prawie wcale, z wyjątkiem rolek na Instagramie, TikToków czy Snapów, które wtedy tylko on wysyła. Czasem udaje mi się w jakiś sposób do niego dotrzeć, z reguły zajmuje to całe kilka godzin i wtedy mniej więcej wiem, o co chodziło. Jestem już zmęczona takimi akcjami i wiele razy prosiłam go, żeby popracował nad tym. Dwa razy już doszło do tego, że prawie ze mną zerwał. Raz wyszło to z mojej inicjatywy. Dominik miał bardzo trudną przeszłość, ale nie uważam, żeby nie było go stać na normalną rozmowę i wyjaśnienie problemu. Związek jest chyba po to, żebyśmy się nawzajem wspierali w trudnych dla nas chwilach, prawda? Więc czy jestem dupką za to, że oczekuję szczerej rozmowy, co się u niego dzieje, a nie tylko bycia ze sobą, jak jest super kolorowo?